Do. Takie jaśniaczki, kolego, u ciebie? Od dwustu złotych w górę. Kolega mówi dwieście złotych. Proszę bardzo. Jakie są <laughs> ptaszki? Good morning, hello everyone at the Pigeon Radom Market in Poland. Po raz kolejny witam na Radomski Targu Gołębi przy ulicy Lubelskiej sześćdziesiąt pięć. Ciekawy też jestem, co dzisiaj proponują hodowcy. Myślę, że każdy coś znajdzie dla siebie. Zapraszam na film, startujemy. Te ciemne, te ciemne koroniate po pięć złotych.
Po pięć złotych.
Dzisiaj jest promocja. A ten Rzeszo, to, to jest rzeszowski, tak?
To jest staropolski.
Staropolski. Taki staropolski ile?
pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt złotych. A te to są opale chyba te, tak?
Tak.
I takie parka tych opali?
Pięć dych.
pięćdziesiąt złotych. Kurde.
Z kolagenem.
A te siwe, kolego, to po ile, przepraszam?
E, tu nie wiem.
Nie ma.
Nie wiem.
Nie ma. Tutaj. Cześć.
Jasek. Chuj jak leci.
Po dychu, jak leci wszystkie z kartami lotowane pro promocje.
Nie, nie, nie.
<laughs> Jak puszczone. Jak puszczone, bo tak, by, tak to by ich nie było. Po dziesięć złotych to siebie pocztowe. Wszystko z kartami lotowane. <coughs> Ten hambureczek yy, ze skarpetkami to ile? Dwie dyszki. Oj, przepraszam. Dobra, nagrywa się. O, ale fajne. A ten serek, kolego, wylocik to ile u ciebie? Trzy dyszki. Fajne gołąbki kolega ma. A te jaśniaczki, wylociki, białogony? Po trzy dyszki, ale z kolegą można. Fajne, fajne ptaszki. Szczupłe. Bocianki?
Bocianki stówkę.
Stówka. Kurde.
Proszę bardzo.
Cześć, cześć, cześć kolego, cześć.
Jestem, jestem na twoim, na... Oglądam cię, oglądam cię.
Danego Sylwestra wszystkiego dobrego nagrywam, bo mi się kurde zaraz tutaj trzeba szybko. Cześć, cześć panowie, udanego Sylwestra, wszystkiego dobrego, bo to kurczę dzisiaj trzy części, żebym zdążył nagrać. Kolega ma kurczę, nie nagrywało się. Dobra, nie ma problemu żadnego.
Kiedyś to non stop nie nagrywali, kurde, co wesele, co sobotę.
A parka takich rysi to ile? Nie ma, nie ma tu kolegi.
Żołobnika u ciebie widziałem, podobał mi się samiec, bo wesoły był.
Dziękuję bardzo panu. Udanego Sylwestra, wszystkiego dobrego. Tu mamy tyle bardzo. Tak. Wszystkiego dobrego. Gołębi, że chociaż nagrał to częściej niektóre. A, a takie winerki u pana po ile?
Bo było ich więcej, wie pan.
Ja wiem, że było więcej, bo poklatkowa była pełna, jak przychodzimy, jak było ciemno. Po ile?
Tyle, była ich pełna klatka.
Po ile za sztuczkę?
Proszę?
Po ile za sztukę?
dziesięć złotych.
dziesięć, po dziesięć złotych. Kolega ma tu fajne winerki.
To same winerki, wie pan.
No.
Było ich pe... Gdzie
A tu jaśniaczki po ile?
Po dziesięć.
Po dziesięć złotych też kolega zrobił promocję, widzę i serek tu po dziesięć złotych dzisiaj. W Radomiu dużo, dużo gołębi jest i promocja jest wyjątkowa. Ale to są wiedeńskie te kończaty, tak?
Tak.
I takie kończate wiedeńskie po ile?
Od trzydziestu, czterdzieści.
O trzydzieści czterdzieści złotych. Trzeba do kolegi przychodzić, negocjować cenę. Kurczę. Wszystko... Wzajemnie, wzajemnie Andrzej, wzajemnie. A te koroniate widymki, łapciate po ile?
Cztery dychy.
Po cztery dyszki. A bocianki?
Po pięć dych.
pięćdziesiąt złotych. A te jaśniaczki, kolego, to u ciebie po ile są?
Po dyszku.
Po dyszku. Kolego zrobi promocję. Tutaj perłowe były, ale pusta klata już.
Halo?
Też kolega ma ładne Budapesztki. A ten czaposz to ile? Ten, ten czarny? Trzy dyszki, tak? Tamte siwy też jest jeszcze czaposz. A te Budapesztki tam kolego po ile u ciebie?
Od trzydziestu do pięćdziesięciu.
Od trzydziestu do pięćdziesięciu złotych. Są kończate Budapesztki. Dziękuję. Takie jaśniaczki u pana po ile?
Od stu do pięćdziesięciu.
Od stu do pięćdziesięciu. Od pięćdziesięciu do stówki. Z kolegą można negocjować ceny. A to jest wyszwanczyk, wyszwanczyk, ten ma kwiaty czerwone, ile?
Cztery dyszki.
Cztery dyszki tanio. Wszystkiego dobrego, kolego udanego Sylwestra, żebyśmy się spotkali. Panowie na przyszły rok.
Życzymy tak samo.
Oj, przepraszam, ja przepraszam.
To były takie pomieszane, nie?
Sprzedane są? No, czekają na gościa, który przyjdzie.
Odbierze.
siedemset dziewięćdziesiąt osiem.
siedemset dziewięćdziesiąt osiem.
osiem,
Dwieście siedemnaście
dwieście siedemnaście zero dwadzieścia jeden.
zero dwadzieścia jeden
Jeszcze raz, cały.
siedemset dziewięćdziesiąt osiem dwieście siedemnaście zero dwadzieścia jeden.
siedemset dziewięćdziesiąt osiem dwieście siedemnaście zero dwadzieścia jeden. Tu pan starszy ma y, siwe swojego chowu, pocztowe gołąbki, ładne gołąbki, już przyjeżdżam którymś kiedy, chcę zlikwidować po prostu hodowlę. I zapraszamy chętnych tutaj do pana. Ja podałem telefon. <clears throat> Pan wyda tego, te, tego, te gołąbki jakby co. Prosimy o telefon dzwonić, bo to są hodowli, hodowla jest yy, starego pokolenia. Pan tu jest starszy, nie będę do pana nagrywał. Likwiduje hodowlę, zapraszamy tutaj do pana. Gołąbki są po pięć złotych, jakby ktoś chciał. Proszę dzwonić. Likwidacja, wszystko są z kartami, wszystko są z obrączkami, gołąbki są lotowane. Także nie jest to tam pan, który jest łapacz jakiś, tylko to jest naprawdę hodowca starej, starej daty. I gołębki są wszystko yy, yy, hodowane w naturze.
Ale złapał nos na drabinę, zobaczył, że jest.
Kolego, ty jaśniaczki po ile?
Po dwie dychy.
Po dwie dyszki kolega ma fajne, widać białgony, same wyloty. Zapraszam tutaj do kolegi jakby co. Po dwie dyszki, same białgony, wyloty jasne, wszystko tyczkowe podtyka. Czyściutkie gołąbki, polecam. Ganiane?
Ganiane.
Ganiane, pędzone.
Tu ładną wyloteczkę. Panna, tak jest, kupiona.
Kupiona wyloteczka. Bardzo fajna.
Milutka.
Ile taka cena, koszt takiej wyloteczki?
Czego?
Koszt był taki wyloteczki?
Cztery dychy.
Cztery dyszki. Bielutka, obrawiana, brwista. Wszystkiego dobrego. Dobrze, że wcześniej zacząłem. Budapesztki po ile za sztuczkę?
trzydzieści.
Po trzydzieści. A ten serek?
dwadzieścia.
dwadzieścia złotych. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja mogę i teraz, nie? Dobra, pół do dziewiątej, tak jak mówiliśmy.
To siebie kolega po ile u ciebie?
dziesięć,
Po dziesięć, dziesięć, piętnaście złotych. Tak jest. Tak trzyma. Nie.
To po dyszku są.
To po dyszku wszystkie. Ale dzisiaj targ niespotykany. Tak przypuszczałem, że będziemy naprawdę bardzo dużo.
Ale jak? Przed nowym rokiem i pogoda jest.
<clears throat> Pogoda jest, pogoda super i hodowcy dopisali. Takie korniate po ile za sztuczkę pana?
A to nie moje.
Nie ma, proszę.
sto pięćdziesiąt złotych.
<laughs> Tak, no, zażartował pan tutaj, sto pięćdziesiąt złotych.
To napisać sto pięćdziesiąt złotych.
Dzisiaj to jest naprawdę. Kolego, po ile te ptaszki u ciebie tu, takie podtykę? Podycho, promocja, proszę bardzo, zobaczyć, zloty gonione, pędzone po dyszku, jakby ktoś chciał. Zapraszamy do kolegi, chętnie udostępni telefon, jakby tam kolega chciał. Bo po dyszku jest, jest dużo gołębi. Likwidaj ta. <laughs> Wzajemnie pozdrawiam, udanego Sylwestra. <laughs>
Ale u nas, u nas do budy go przyprowadzi, żeby nie...
A przepraszam, te pocztowe? To są pocztowe? Nie, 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 nie pana, tak? Nie wiadomo.
Co to jest?
Oj, strzelają dzisiaj, naprawdę. Na wiwat, na nowy rok. Oj.
Ile za niego?
Nie, nie twoje. <clears throat> Takie ciemne to po ile tutaj za sztukę? Dobra.
Po pięć złotych.
Po pięć złotych tutaj kolega mówi. Bielutkie, fajne. A te jaśniaczki, proszę bardzo, tu naprawdę fajne, jasne, bielutkie wylociki. Ile za sztukę? Po dwie dyszki, ale naprawdę kolega ma naprawdę. Polecam, fajne. Proszę zobaczyć. Białogony, same wyloty i bielne. Oprawione czarne skówki. Kurde, wiesz co? Dzisiaj w Radomiu też lotowane są gołębie, proszę bardzo, na targu. Ktoś zalotował, jeszcze ciemno, ale koledzy nie pękają, wymiękają, po prostu lotują, nie patrzą. Ktoś mnie zaczekał. Te żółte Budapeszty to po ile? Te żółte? Po trzy dyszki. <clears throat> A te jaśniaczki po ile? Po ile te jaśniaczki? Po dwie dyszki, kolegi. A te łapciate to, kolego, to są te, co wywrotki, co to są za te wywrotki?
Wywrotki.
Ale bardzo ładne łapcie. I taka para wywrotek ile u ciebie?
Nie pocztowy.
Ale chyba zażartowałeś czy poważnie? Poważnie dwie i pół stówy, aż sfilmuję ich naprawdę. Wrotki dwieście pięćdziesiąt złotych. Nie spotkałem się jeszcze z taką ceną, ale każdy ceni tam ile chce. Takie jaśniaczki po ile, kolego?
Kolegi to są, od pięciu tych w górę.
A, o pięciu tych w górę, proszę bardzo. Jak się prezentują gołąbki? A te wiedeńskie po ile, kolego, u ciebie?
Które?
A ten czarny, ten? Cztery dyszki.
Sprzedajesz?
Sprzedaję, kupuj.
Nie czuję. Te papuszki to po ile, kolego?
pięćdziesiąt złotych parka.
pięćdziesiąt złotych parka, proszę. Kolega ma fajne papuszki. Zapraszamy po papuszki do kolegi. Ale. A te jaśniaczki, kolego, po ile?
Po trzy dychy.
Po trzy dyszki. To są winerki. W nowym roku. Te jaśniaczki po ile u ciebie?
A po trzydzieści.
Po trzydzieści złotych.
Puszcza nie chce puszczać.
Cześć. Po ile te jaśniaczki u ciebie?
Nie wiem, nie moje.
Co, po ile? Po ile? Po ile, Sławek?
Nie wiem, nie moja.
Nie, a nie twoje. Poszedł gdzieś. Cześć.
Cześć, cześć. Gdzie jest ten, co mi kazał?
A te jaśniaczki po ile u ciebie jeszcze pan?
Nie ma właściciela.
Nie ma właściciela. Okej, okej, rozumiem.
No dzisiaj ma pan co kręcić, nie?
No.
Tak.
Tu kolega ma staropolskie i takie staropolskie za sztuczkę po ile?
Cztery dyszki sztuka.
Po cztery dyszki sztuczka. Proszę zobaczyć, fajne gołąbki. Zapraszam tu do kolegi. Go nagrywać.
Tam dalej.
Kolega ma zdrowe gołąbki gonione z lotu. Takie koroniate widzę pasiaczki. Perłowe taki pasiaczek. To jest pa i samiec tylko. To samczyk. I taki samczyk na biegunach. Ile? pięćdziesiąt złotych. Proszę bardzo. A ciemne takie te, te czarne? Po za sztuczkę po ile? O te ciemne te. No, po piętnaście złotych. To jest też fajny Budapeszt. A te zakonniki para to czyje? Nie wiadomo, poszedł. Żółte zakonniki, ale nie ma po prostu.
No będziesz fotografował, to, cześć.
Cześć. Te pawieki po ile za sztuczkę? Kolega ma fajne pawieki, czarne tutaj widzę i żółte po czterdzieści, siwe. Duży wybór y, pawików. Zapraszamy tutaj do kolegi po pawieki. Bo rano tam. <laughs> Nie, ja patrzę, żeby osoby nie, nie nagrać. A takie jasne białogony to ile za parę? Proszę.
dwadzieścia.
dwadzieścia złotych za parkę?
Znaczy za jednego.
Za jednego, za jednego, tak mu mówię, fajne białogonki. I tutaj te jaśniaczki po ile za sztuczkę?
Też po dwadzieścia sztuk.
Po dwadzieścia złotych, można negocjować cenę. Białe, fajne gołębi jest, naprawdę gołębi bardzo dużo. Takie jaśniaczki pana po ile?
Proszę?
Takie jaśniaczki po ile za sztuczkę?
Po trzy dyszki.
Od do, od do, o po trzy dyszki, proszę bardzo, zobaczcie jakie fajne.
Pobudka.
E, one tak stoją bez pobudki, fajne. Takie jaśniaczki po ile?
Tak samo po trzy dyszki.
Po trzy dyszki, proszę bardzo, składowe, białe. To widać, że młode, młode, chyba tego, yy, z tegoroczne. A te ciemne, kolego, po ile za sztuczkę? A, nie ma, poszedł pan gdzieś, tak?
Trzy dychy za wszystkie.
<clears throat> Trzy dychy za... Momencik.
Tak mi się wydaje, bo to kolegi.
Aha. Trzy dyszki za ciemne przy tutaj wszystkie. A ty...
Nie, nie wiem, czy na pewno.
No. Dobra. Kurczę. Te pawiki u pana za sztuczkę po ile?
Po trzydzieści złotych.
Po trzydzieści złotych, proszę bardzo. Pawiki czarne, takie i czerwone. Przepraszam. Można z panem negocjować cenę jakby co. Ładny tygrysek. A te białe też pańskie? Nie, poszedł gdzieś kolega. Yy, nigdy.
Nigdy tyle gołębi.
Te koroniate widymki po ile?
To nie są koroniate.
A, gładkie, przepraszam, ja nie patrzę już taka. I te gładkie po ile?
A?
Po ile za sztukę?
Pięć dych.
pięćdziesiąt złotych za sztuczkę. Gładkie, bo kosmaty łapciate. To są mulemansy, tak, tutaj te żółte, tak? Mulemansy za sztuczkę ile? pięćdziesiąt złotych. Za sztukę czy za parę? Za sztukę. A tygryski? O, tygrysek to jest ten tygrysek, ten co tutaj biały i ten czarny to jest tygrysek. Też po pięćdziesiąt złotych za sztukę u pana. Proszę bardzo. I żołniki.
Samica. Samca też tutaj jest taki samiec. Kolega ma.
O, teraz, teraz, bo teraz się nagrywa, proszę bardzo. Kupiono od Mirka. Fajne, on ma fajne, zdrowe ptaszki. Razem kupili, właśnie.
Trawa
A raz asfalt jak się nagra to.
No, ale jeszcze się nie uśmiechnęły, poczekaj pan.
Patrz. Dobrze, wszystko się. Kolego, po ile te? Jaśniaczki?
Które?
Wszystkie za sztukę, po trzy byli mniej więcej.
Wszystkie chcesz wziąć?
No nie, pytam się po ile za, za sztukę. Różnie.
Te na płaskich to po stówce.
Po stówce na płaskich, a te, te są tańsze.
A te są po dwie dychy.
Po dwie dychy. Dzień dobry, kolego.
Dobry.
Udanego Sylwestra, wszystkiego dobrego nowego roku. Żeśmy się spotykali, na przyszłym roku spotkali.
Na pewno będziemy.
A te koroniate jasne, to co to jest za, za rasa? To są łódzkie jakieś?
Tak, białe.
Białe łódzkie koroniate to tam dziób jasnego, na białych ogonach wszystkie i taka jest za sztukę ile takiego gołąbka?
trzydzieści złotych.
trzydzieści złotych. Jak się one w ogóle nazywają?
A już nie pamiętam dokładnie jak.
Łódzkie jakieś, znaczy to są łódzkie koroniate na, no, na białych ogonkach. A, srebrniak gdański, tak? <laughs> Być może. <laughs> Chyba tak. czterdzieści za sztukę, tak? Za sztukę. I widymki, kolego, masz bardzo ładne widymki. Takie widymki ile? Łapciate czerwone.
Pięć dych sztuka.
Pięć dych sztuka.
No, tam się był.
Przepraszam, Mireczku.
No dobrze jest wszystko.
Wszystkiego dobrego jeszcze raz. <laughs> Wszyscy wspólnie razem promujemy Radomski Targ Gołębi. Dziękuję wszystkim razem. Dziękuję za subskrypcję, za komentarze, za łapki w górę. Życzę wszystkim hodowcom udanego Sylwestra, szczęśliwego nowego roku. Powodzenia w hodowli. Thanks for watching the video. See you soon. Happy New Year. A te tarczowe? Nie ma?
To po trzydzieści złotych za sztukę.
Po trzydzieści złotych za, za, za sztuczkę te tarczowe. Bardzo fajne, bardzo ładne gołąbki. I ten, ten siebie też jest śląski tarczowy, tak?
Tak, tak.
czterdzieści złotych za sztukę. Widać, chyba parka jest tych, tych. Niebie, to są niebieskie takie, nie? A Jezu. O, tu u pana są bardzo fajne krymeczki. No proszę zobaczyć. Czyściutkie, bielutkie, proszę bardzo. Dzióbki bielutkie. Jakie kosmy, łapcie bardzo ładne mają. Zapraszamy tutaj do pana właśnie po krymeczki. I po ile takie krymki parka?
pięćdziesiąt, pięćdziesiąt złotych sztuka.
pięćdziesiąt złotych. pięćdziesiąt złotych sztuka. Ja... Tu y, jeszcze raz krymeczki ma kolega. Bardzo fajne y, krymeczki. Telefon można?
sześćset dziewięćdziesiąt dwa czterysta trzydzieści sześć trzysta dziewięćdziesiąt cztery.
sześćset dziewięćdziesiąt dwa czterysta trzydzieści sześć trzysta dziewięćdziesiąt cztery. Imię, przepraszam?
Andrzej.
Andrzej. Pan Andrzej ma fajne krymki, jak coś to można do pana Andrzeja dzwonić, ma to na wydanie naprawdę ładne krymki. Tu kolega ma y, pawiki, bardzo ładne, duży wybór pawików, widać gołąbki zdrowe, proszę bardzo, jak szyjki podnoszą do góry. Telefon pięćset osiem sześćset czterdzieści sto dziewięćdziesiąt jeden.
pięćset osiem sześćset czterdzieści sto dziewięćdziesiąt jeden.
Można do kolegi tutaj zadzwonić, ma na wydanie.
Dużo jest, w domu, w domu też jest dużo.
Tak jest, zapraszamy. Proszę dzwonić. Te karpiaczki pana po ile?
Ile kto da?
Ile kto da. Także zapraszam do pana, negocjować cenę. Są do sprzedaży. Wiedeński jak jest coś? Nie ma. Są wiedeńskie hamorki. Dzisiaj jest tak naprawdę olbrzymi, że ja nie widziałem w Radomiu jeszcze ty tyle gołębi. Jest po prostu bardzo dużo.
A te siwe po ile za sztuczkę? Po dwadzieścia złotych. Pan ma wszystkie właśnie tu z obrączkami. Na pewno z kartami też lotowane. Bardzo do, dobre go, gołębie. Zapraszamy, jak ktoś chce siłę.
Już.
Takie jaśniaczki pana po ile? Po czterdzieści złotych. Z panem też można negocjować cenę. Ale czyste ptaszki, proszę zobaczyć.
Na, na jakim one będą?
Stoją jak struny.
Na Olixie czy na czym to będzie?
Nie, no się to nie, tylko że naprawdę. Też hodowcy i różni.
No, jak to nie?
I nie hodowcy. Fajne krymeczki.
Tam jest.
Takie krymeczki po ile?
Tam jest.
Po trzydzieści pięć złotych. Proszę zobaczyć. Czerwone.
No.
Jak się prezentują gołąbki. Milutkie. Kosmy, łapcie ładne.
Bardzo ładne, wszystkie. Tylko że nie ma komu sprzedać.
Wszystko zależy od targu po prostu i zależy od, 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 od gołębi.
Tego jak tyle.